25 i 26 grudnia to dni ustawowo wolne od pracy. Oznacza to, że w tym czasie zamknięte będą sklepy wielkopowierzchniowe, a w osiedlowych sklepach spożywczych pracować mogą tylko ich właściciele. W dzień Wigilii 24 grudnia większość sklepów czynna będzie do godzin przedpołudniowych. W tych dniach czynne mogą być apteki, stacje benzynowe, punkty medyczne czy instytucje kultury, takie jak kina czy teatry. W dniach świątecznych dyżury będą pełnić następujące apteki: w Wigilię od godziny 8 przez całą dobę apteki przy ulicy Wyzwolenia, Emilii Gierczak, a w godzinach od 8 do 16 apteka przy placu Matki Teresy z Kalkuty. 25 grudnia czynne będą apteki przy ulicy Odzieżowej, Wyzwolenia i Emilii Gierczak, a 26 grudnia przy ulicy Mazurskiej, Wyzwolenia, Więckowskiego, Krzywoustego oraz na placu Matki Teresy z Kalkuty. Inaczej w święta Bożego Narodzenia pojedziemy także komunikacją miejską. 24 grudnia tramwaje wszystkich linii będą kursowały według poprzednich rozkładów jazdy do godziny 17:10. Po godzinie 17:10 nastąpi stopniowe ograniczenie częstotliwości przez wycofanie poszczególnych brygad z ruchu. Autobusy linii 52, 55 bis, 58, 66, 68, 70, 76, 80, 82, 83, 84, 88, 106 i 111 będą funkcjonowały według poprzednich rozkładów jazdy. W 25 i 26 grudnia, czyli we wtorek i w środę, tramwaje wszystkich linii kursować będą według rozkładu jazdy obowiązującego w Wielkanoc, Boże Narodzenie i Nowy Rok z częstotliwością co 20 minut w godzinach od 11 do 18 i co 24 minuty w pozostałych godzinach. W dniach 24, 25 i 26 grudnia kierowcy będą zwolnieni z opłat za strefę płatnego parkowania.